Jerozolima została zbudowana na wzgórzu. Ponad trzy tysiące lat temu Dawid, syn Jessego, król Izraela, podbił małe miasto Jebusytów i uczynił je swoją stolicą, miastem Dawida. Wizyta w mieście Dawida to podróż do serca jednego z najbardziej fascynujących miejsc na świecie. Miasto Dawida znajduje się poza murami dzisiejszego Starego Miasta, na południe od Wzgórza Świątynnego. Jerozolima po raz pierwszy pojawia się w Biblii jako Szalem, miasto Melchizedeka. Dawid zbudował tu pałac królewski i przeniósł do miasta Arkę Przymierza, przekształcając je w centrum duchowe i polityczne. Syn Dawida Salomon powiększył miasto o górę Moria, gdzie zbudował świątynię i swój pałac królewski. Ale zostawmy historię. Każdy zainteresowany historią Jerozolimy może o niej znaleźć dużo w internecie. Skupmy się na tym, co widzimy na filmie. Pod koniec dziewiętnastego wieku, gdy rozpoczęto eksplorację archeologiczną w Jerozolimie, odkrycia dokonane na wzgórzu doprowadziły do jego identyfikacji jako starożytnego rdzenia Jerozolimy. Naukowcy i ekspedycje archeologiczne z całego świata gromadziły się na tym stanowisku, które wkrótce stało się najbardziej przekopywanym kopcem w historii archeologii. I tak jest do dnia dzisiejszego. W dwa tysiące piątym roku pozostałości tego, co zostało nazwane jako duża kamienna budowla, zostały odkryte pod ruinami z okresu bizantyjskiego i drugiej świątyni. Wykopaliska przeprowadzone w ostatnich latach pod kierownictwem Eilat Mazar ujawniły liczne znaleziska związane z budowlą, które wskazują, zdaniem Mazar, że została ona zbudowana na początku dziesiątego wieku przed Chrystusem. Na podstawie wskazówek z Biblii dotyczących lokalizacji domu Dawida i okazałych elementów architektonicznych znalezionych w pobliskim osuwisku, zasugerowano, że duża kamienna budowla była pałacem króla Dawida. Na filmie widzimy tak zwany dom Achiela. Imię Achiela, które pojawia się na skorupach garnków znalezionych w ruinach tego domu, może być imieniem jego właściciela. Dom jest typowym mieszkaniem z okresu pierwszej świątyni, zbudowanym w stylu zwanym jako dom czteropokojowy. Składa się z trzech prostokątnych pomieszczeń zbudowanych wokół otwartego dziedzińca, czwarte pomieszczenie, w którym trzymano zwierzęta gospodarskie i różne przedmioty.
W tysiąc dziewięćset trzynastym roku francusko-żydowski archeolog Raymond Weil otrzymał zlecenie od barona Edmonda de Rothschilda, aby znaleźć grobowce domu Dawida w mieście Dawida. Weil odkrył kilka wykutych w skale tuneli i jaskiń, które uważał za pozostałości grobowców, ale późniejsze odkrycia bardziej wystawnych jaskiń grobowych z okresu pierwszej świątyni podważyło tę teorię. Jest prawdopodobne, że sadzawka zbudowana przez Ezechiasza stała tutaj u podnóża centralnego muru. Ezechiasz zbudował sadzawkę między murem miasta Dawida a nowym murem, który zbudował wokół wzgórza zachodniego. Uczyniłeś też basen między dwoma murami na wodę starej sadzawki. Czytamy w księdze Izajasza, rozdział dwudziesty drugi, werset jedenasty. W dwa tysiące czwartym roku odkryto tutaj pozostałości sadzawki Siloam, wspaniałej sadzawki z późnego okresu drugiej świątyni. Schody prowadziły z czterech stron na dno sadzawki. Schody są pokryte kamieniem, a pod nimi znajdują się pozostałości wcześniejszej sadzawki, pochodzącej z epoki Hasmoneuszy. Basen wydaje się rozciągać na cały obszar współczesnego ogrodu. Specjalna schodkowa struktura basenu doprowadziła archeologów do założenia, że pielgrzymi używali jej do rytualnych kąpieli, aby oczyścić się przed wejściem na plac świątynny. Nam, chrześcijanom, sadzawka ta kojarzy się z innym wydarzeniem z Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus, przechodząc, ujrzał pewnego człowieka niewidomego od urodzenia. Splunął na ziemię, uczynił błoto ze śliny i nałożył je na oczy niewidomego i rzekł do niego: idź, obmyj się w sadzawce Siloam, co się tłumaczy posłany. On więc odszedł, obmył się i wrócił widząc.
Jesteśmy w środku tak zwanego tunelu Ezechiasza. Król Judy Ezechiasz obawiał się, że obfita woda płynąca poza miastem może zostać wykorzystana przez armię asyryjską. Dlatego skierował wodę ze źródła Gichon do tunelu wydrążonego w skale. Tunel Ezechiasza kierował wodę do sadzawki Sziloah, zbudowanej w murach w południowej części miasta. Kręty tunel został wykuty jednocześnie z obu stron na długości około pięciuset trzydziestu trzech metrów. Różnica wysokości między źródłem a końcem tunelu wynosi zaledwie trzydzieści centymetrów. Średnie nachylenie to zero przecinek zero sześć procent. Naprawdę niesamowity wyczyn inżynieryjny jak na tamte czasy. Opuszczając dość klaustrofobiczny tunel Ezechiasza, wracamy do punktu naszego wyjścia. W okresie pierwszej świątyni obszar ten był dzielnicą mieszkalną, zamieszkaną przez notable i urzędników królewskich. Dzielnica królewska została zniszczona, podobnie jak reszta Jerozolimy, podczas zniszczenia przez Babilończyków. W pierwszej części okresu drugiej świątyni, na szczycie widocznego tutaj obszaru wykopalisk, zbudowano nowy mur miejski, pozostawiając tę dzielnicę królewską. Jak już wspomniałem, wizyta w mieście Dawida to podróż do serca jednego z najbardziej fascynujących miejsc na świecie. Panowali tu Dawid i Salomon. Tutaj rozgrywały się historie biblijne. Miasto Dawida to miejsce, w którym narodziła się Jerozolima. Miejsce, w którym wszystko się zaczęło.
Dziękuję za oglądnięcie mojego filmu. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTubie, do pozostawienia komentarzy i lajków. A jeżeli uważasz, że moja praca na to zasługuje, to możesz postawić mi wirtualną kawę. Link na dole w opisie filmu.